I ta muzyka. Jejku, Minecraft. Jak ja to lubię. Nie wiem, czy macie wystarczająco głośno tę muzykę z Minecrafta, ale mam nadzieję, że tak. Czekajcie, jeszcze to sprawdzę, żeby nie było. Nie tutaj, <laughs> kurczę. E, Muzyka i dźwięk. Powin, powinno być dobrze. Tak mi się wyda-, wydaje przynajmniej. Ale dobra, bo zacząłem tak o po prostu odcineczek, ale witam was, ja jestem Łuki, a wy oglądacie pierwszy odcinek z serwera Przyjacielska Kraina. I wam powiem, że to są początki serwera, jak serwer po prostu się urodził i jest tak naprawdę nie, niemowlakiem. I wam powiem tak naprawdę, jakaś przysz-, jaka jest zaplanowana przyszłość tego serwera, a czy tak będzie, tego nie wiadomo. Ja, ja akurat znajduję się tutaj na głównym spawnie i też tutaj, jak widzicie, nie robię to szału, bo wszystko sam robię, nikt mi nie pomaga. Tutaj oczywiście jest portal do Netheru, oczywiście wszystko w trakcie budowy, jak sami widzicie, wszystko sam robię, bo ja nie mam tutaj administracji ani nic takiego, tylko dwa osoby pomagają mi w ogarnięciu pluginów, tak, to jest mój serwerek, jak ktoś by się pytał, ale okej, przejdźmy do, do tematu serwerka. Jak ktoś chce na serwer, macie opisane na stronie, a w opisie, a jak jeszcze tam nie ma napisane, to dam wam info w drugim odcinku, a po już będzie napisane to w opisie filmu. Gdy wchodzicie na serwer, to oczywiście musicie się zarejestrować i potem się zalogować. No i tutaj macie wszystko opisane, co i jak, więc no ja wam tutaj tłumaczyć nie muszę. Oczywiście jak, jak będą nowe informacje, to ja tutaj dopiszę, e, właśnie na murku, a potem też na stronie W W W. No i tutaj też powodzenia i możecie sobie obchodzić gdzie tylko chcecie. To na razie jest pustka, ale tutaj będzie naj-, najprawdopodobniej, najprawdopodobniej show, czyli można powiedzieć, że fajnie się działo. A tak konkretnie wam mogę powiedzieć, że zasłoniłem sobie na minimapce, em, kordy, czyli kordy, koordynaty, ponieważ nie chcę wam zdradzać mojej miejscówki. Ja oczywiście, e, wam pokażę tak naprawdę, dobra, tutaj nic jest nieważne, ale ja wam tak naprawdę pokażę L P user na mnie tak naprawdę, e, Parlent Add. I tutaj właśnie macie różne ranki, czyli na przykład wiceprezydent, czyli to jest admin, to jakby prezydent to jest admin, czyli ja, policja, moderator, koparka, budowlaniec, e, default to jest gracz i tutaj wa-, są właśnie ranki wynagrodzeniowe, czyli za przebyty czas na serwerze i co oni naprawdę tak dają, to macie wszystko opisane na stronie, a tak naprawdę jaka jest, y, ranga V I P-owa, tego jeszcze nie ma, dopiero to wprowadzę. Przejdźmy może do mojej działeczki, czyli ja jestem tutaj, czyli jestem tutaj i wszystko macie na stronie, ja wam nie muszę tego tłumaczyć. Jesteście ciekawi, to możecie wyjść śmiało na stronę.
Ja tutaj akurat się rozbudowuję się tak jak widać. Tutaj jest, ja postanowiłem, że ja tutaj zamieszkam sobie w kopalni, bo tutaj jak widzicie to jest tylko coś takiego, to jest spawn i teraz tak wiadomo, e, pewnie zobaczycie sobie gdzieś tutaj karty, a po od spawna gdzie się kierować, znajdziecie moją akurat bazę. Moja baza jest tutaj, z tego względu, że tutaj jest właśnie ta świątynia podwodna i chciałem ją sobie zaklepać i widzę, nie wiem czy to jest akurat prawda czy nie, ale to chyba jest moja działka, tak mi się wydaje. Tu to cały ten obszar taki ciemny. Coś takiego widzicie, widzicie tutaj? Chyba, tak mi się wydaje. Ale tutaj działki, nikogo tutaj tak za bardzo nie widzę na minimapie. Wioski są, trzy nawet. Koło spawna, no tak, trzy. I tutaj jest kolejna świątynia. O kurczę blate, o tym nie wiedziałem. Będę musiał zaklepać za chwilę. Ale jaja, kurde, nie wiedziałem o tym, to jest kolejna świątynia. Dobra, będę musiał ją zaklepać, będę miał dwa świątynie obok spawna i to będą moje akurat. Bingo! Dobrze, że trafiłem na to jeszcze na odcinku, a może ktoś już tam był? Oby nie, muszę, muszę sprawdzić to przede wszystkim. Ale okej. Ja tutaj, słuchajcie, mam jakieśkolwiek tutaj itemki, dlatego ja sobie tam z kitów, słuchajcie, nie korzystam. Będę chciał, to sobie skorzystam, ale póki co ja tam nie chcę korzystać z itemków, z kitów, przepraszam, ale tutaj mam swoje pierdółki i tak, wie, słuchajcie, że yy, większość graczy tutaj już ma przepyte tyle czasu w tej, yy, na tym serwerze, że naprawdę są koksami albo coś w tym podobnego. Wiecie co? Ja sobie jednak tutaj użyję kit cywila. Kit yy, cywil. Dobra, mam. I teraz powiedzmy, że tego raczej nie będę potrzebował. Tam, yy, tam cały czas pływają te potworki. Kurczę, muszę od nich trzymać się z daleka, aby mnie nie zarazili tą swoją trucizną. Okej, dobra. Tutaj będę miał te itemki. Chciałem tylko kit, bo chciałem chlepuś, od tego jest ten kit. Gracze mogą go brać co dwadzieścia cztery godziny. No i słuchajcie, ja się tutaj będę tak naprawdę rozbudowywał, więc no... Tutaj mam piasek, okej. Ja wam tłumaczyć, słuchajcie, nie muszę odsyłać się na ten serwerku, po prostu macie wszystko podane w opisie, a jak nie, to obserwujcie stronę internetową, wszystko tam się dowiecie. Okej, i zalało mi pół mieszkania, to przewiedzieć, okej. Dobra, to nic się nie stało. Ja poczekam sobie na... A po teraz sobie to założę, czekajcie. Mam szkło, to czemu by nie? Bo na tym to polega, bo ja będę chciał tak właśnie robić i to, żeby było ładnie tutaj z tym kamieniem. O, przynajmniej widać Wszystko prawie widać. <laughs> Jest git, jest dobrze, jest dobrze. Dobra, więc no to co? Tutaj ja bym chciał zrobić sobie na pewno mm, brzozowe, ale chyba nie ma tutaj. Mam brzozowe, jest, mam tutaj brzozowe. Brzozowe schodki. Yy, I jeszcze jedno wam wspomnę. Gram tutaj na paczce modyfikacji od kolegi, a druga sprawa jest taka, wiem, że co niektórzy tutaj są na takim poziomie wykokszeni, że już na pewno może smoka mają ubite, a może i nie, nie mam pojęcia nic na ten temat, ale wiem, że już tutaj są tak wykokszeni, ale ja wam powiem jedno, mi się szczerze tak nie śpieszy, ja mam tam bardzo dużo czasu, serwer dopiero się rozwija, ja tak samo i jest dobrze. To mogę sobie rozwalić. E, tutaj ja bym chciał sobie położyć e, teraz, no nie wiem czy brzozowe. Dobra, chyba położę sobie tutaj brzozowe deski tak naprawdę, aby to mieszkanko tutaj jakoś wyglądało jakokolwiek. Okej, mam tak, mam tak, tam dalej nie potrzebuję tego tak mieć. To jest okej, to muszę na pewno poprzerabiać. Na razie, słuchajcie, to jest naprawdę domek taki miejscówka, baza taka, taka początkowa i można pod-, powiedzieć, że to podchodzi pod średniowiecze, ale serwerek nie ma być na celu średniowiecza, lecz jak na razie póki co jest, ale będzie wchodził w rodzaj współczesny. Nawet gdy budowałem, słuchajcie, spawna, no to ci gracze, co gra, grają tutaj na serwerze już, to mi mówili, że ja mówiłem, że serwer ma być współczesny. Tak, to jest prawda, ale mi powiedzieli, że na razie to nie wygląda jak współczesność, tylko naprawdę wychodzi jak pod starożytność. No halo, słuchajcie. Po pierwsze, można powiedzieć, że nie podchodzi pod em, współczesność, tylko pod starożytność, dlatego że to ma wszystko swoje początki. Ja jestem, słuchajcie, ciekawy, yy, tak, porównam, czemu by nie, możecie myśleć co chcecie, ale porównam sobie tą sytuację, jakbyście naprawdę mieli wybudować swój dom, albo po prostu byście kupili sobie działkę i tak naprawdę byście chcieli, aby już to jakoś zaczęło, zaczynało wyglądać. Tak jak to w realu wszyscy in-, inni robią, czyli budują sobie tak naprawdę jakieś tam, nie wiem, tapety, kafelki kładą i potem to po prostu zdejmują. Dlaczego? Robią po prostu remont i Chcą, aby to inaczej wyglądało. Dlatego ja tak samo jak na razie serwer wygląda tutaj, słuchajcie, na starożytność, ale będzie po prostu wyglądał współcześnie, bo ja wszystko będę dopiero wprowadzał, ja tutaj jestem sam. A dlaczego jestem sam, pewnie się zapytacie? Dlaczego nie wołam nikogo do pomocy? Po pierwsze, po co ja mam się użerać z innymi ludźmi, co mi powiedzą, że lepiej wygląda tak, a ja bym chciał mieć inaczej, a po na, na, a po na temat pluginów, z pluginami to akurat mogę się dogadać, bo mam akurat dw-, mam akurat dwóch takich kolegów, którzy mi pomagają i się z tego tak, tak naprawdę się cieszę, że zgodzili się pomagać i nie jest aż to źle. Okej, jestem ciekawy, jak teraz mi tutaj to wyjdzie, przeróbka sufitu. Jestem tego tutaj teraz mega ciekawy, jak mi tutaj, tutaj to wyjdzie. Mam nadzieję, że nie <laughs> zaleje mi całego mieszkania, ale wiem, że świr mi tutaj na pewno spadnie. To jest na pewno bankowo. Tak. Okej, okej. Spaczko. Wszystko mi pospadało. Czyli ja mogę sobie to teraz tak pozamykać. Jest. Oszklone mam. Jest dobrze. Tam tak samo. Aha, i wszystkie teraz e, pierdółki z góry lecą prosto nad wodę do góry. To jest akurat fajnie, bo ja tu... O, delfinek tutaj nawet tam przypłynął. No i takie coś to ja będę uwielbiał w swoim domku. Elegancko. No ale tego to ja już tutaj nie chcę, tego żwirku. Okej. No, miejscówka, słuchajcie, jest elegancko i mogę tutaj po swojemu wszystko robić. Jak to tylko bym chciał. I nikt mi tak naprawdę mi nie powie tutaj, e, że coś inaczej albo brzydko źle wygląda. Ja wam powiem tak. Mm, Jeśli po prostu e, gracze, którzy są zapisani, przestaną nagle grać i będę przez pewien czas sam grał na serwerze, to jak wygaśnie po prostu licencja serwera, to ja cały świat skopiuję po prostu sobie na dysk i dalej będę sobie na tym grał. Tam jest oczywiście moja platforma. No i będę to dalej sobie grał i nie patrzeć, nie będę patrzył w ogóle, czy ktoś e, ze mną przebywa na serwerze, czy nie. No, jak ktoś nie chce grać, to po prostu nie musi, co nie? Bo ogólnie dałem akurat I P prywatnemu na, ser na serwer jednemu gościowi, czyli jednemu panowi, tak muszę powiedzieć. No i stwierdził, że on raczej grać nie będzie, bo mu się nie chce. Okej, spoczko, rozumiem, nie chcesz grać, to nie. Nie ma problemu, ja nie trzymam, ja nie zmuszam. Droga wolna i wola droga wolna. <laughs> Jak to tak chce. Ja akurat gram, bo gram, jest fajnie. Ała.
Na, nara, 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 nara. Czemu kilofem? Ja pier... Aha, no właśnie, ja pierdzielę. O nie, o nie, nie. Nara, nara, ja uciekam stamtąd. A wiecie chyba dlaczego? Szkielety i te sprawy. Spadaj. Haha. I teraz sobie, sobie możesz przyjść ile chcesz. Okej. <laughs> Okej, no nie, no bez żartów, no to ja, to ja tam będę musiał coś zrobić. Ale tutaj ja mam chyba dość wysoko od tutaj wody, nawet jak tutaj jest tak wysoko. Mi się wydaje, że wystarczająco. Dlatego mogę spokojnie tutaj się wybudować. Tutaj w tym kierunku. No, i oczywiście kilof mi się kończy, jakby nie inaczej. A słuchajcie, dzisiejszy odcinek to będziecie taki początkowy, mi się wydaje, i taki króciutki, aby tak na wstęp coś było i było ok. A dalej to mam nadzieję, że wszystko się rozwinie i mimo tego, że nawet e, malutko graczy tutaj będzie grało, to mi się wydaje, że serwerek tutaj pociągnie do góry. Ja chciałem na początku nazwać serwer akurat Pikselowe Cieniki, ale stwierdziłem, że zrobię kontynuację Przyjacielskiej Krainy, to co było kiedyś i do dziś będzie i do dziś jest i dzisiaj będzie. No nie wiem, czy mnie zrozumieliście, ale jest git. No, gdzie moja baza, to już pewnie wiecie, gdzie jest moja baza, lecz kortu wam nie pokazałem, ale tak. I jeszcze to nie jest jeszcze, słuchajcie, koniec, ponieważ ja o tym nie zapomniałem. Ja to zrobię nawet przy was, żeby nie było. E, dobra, mam to. Możecie zobaczyć, jak powstaje kuboid przy okazji, czyli coś takiego. I teraz sobie tutaj kamień dam. Ok, mamy kamień. I teraz szybciutko idę sobie na górę. Idę sobie szybciutko na górę. I teraz on ciekawy jestem, jak to będzie działało. To tam jest tam, aż tak, tak. Hmm. Jak tam by się dostać teraz? A, bo dobra, ja to zrobię, słuchajcie, sobie poza odcinkiem. Tak będzie moim zdaniem najlepiej. No. Ale tak to wygląda kuboid i mogę sobie połowić i mam zabezpieczone. Jak zapomnę, no to ten, kto pierwszy będzie i zakupuje sobie ten teren, to będzie miał dwa świątynie i będzie miał episko. Ale mi wystarczy tak naprawdę tylko ta jedna świątynia, więc to tylko od was tak naprawdę będzie zależało, czy jesteście pierwsi, czy nie. No, ja tutaj, słuchajcie, to jak właśnie mówiłem, dużo dzisiaj akurat nie zrobię na tym odcineczku, bo to jest taki pierwszy wstępny odcinek, krótki opis serwerka, co i jak, jak się tam dostać możecie na ten serwerek. Ja sobie tutaj Ogarnę sobie na pewno magazyn, bo tutaj będę miał początkową bazę i magazynek, a na, a na powierzchni będę miał tak naprawdę tutaj nad wodą, u góry będę miał statek jakiś i też będę musiał drugą działkę gdzieś indziej na mapie sobie wybudować, aby po prostu nie mieć nic połączone tutaj. Więc no, ja mam, słuchajcie, nadzieję, że odcineczek się wam spodobał. Jeżeli tak, napiszcie komentarz, jesteście nowi na kanale, zasubskrybujcie kanał, by być na bieżąco, jak tak chcecie, wasza droga wola wolna. No i zostawcie kciuka w górę, jeżeli wam się podobał ten odcineczek. No i zapraszam na serwerek do opisu pod filmem, czyli obczajcie opis filmu i zapraszam was na serwerek. Także do zobaczenia i widzimy się. Miłego.